Ściany mają dziury.
Na baczność, małe leniuchy! Zaczynamy grę! Grę, na podstawie której powstały wszystkie inne gry.
Windsurfing?
Uderzanie rzeczy młotkiem?
Chińczyk, monopol, wyścigi rzędów?
Piłka!
Nuda. Ja zagram. Kocham piłkę. Możesz rzucić ją komuś z całej siły i jak go trafisz, to słychać taki śmieszny dźwięk.
Dobra, to jeszcze gra. Courtney?
Prowadzę właśnie badania na temat piłki i niepisanej zasady, kto rzuca do kogo. To fascynujące!
Czyli grasz?
Tak, gram.
Super! Jeszcze tylko jedna osoba. To szybki i przebiegły. Cody?
Cody to moje imię. Mogę być graczem? Bo zazwyczaj jestem piłką.
To temat do przegadania, ale dziś będziesz graczem. Chodź!
Tak!
O nie!
Dlaczego chmurki płaczą?
Gadać, kto was tak zasmucił! No, to sobie pograliśmy.
Możemy zagrać, tylko w środku.
Zagrać w środku? Z piłką?
No, a co niby może się stać?
Cytując kodeks przedszkolaka, rozdział 2, paragraf 8, załącznik 3. Wszystkie zabawy we... Milczenie jest złotem, Courtney. Już tłumaczę. Wizja najgorszego przypadku nadchodzi. Rzucamy sobie piłkę i wszystko gra. Ale wszyscy wiedzą, że zbliża się nieuniknione, to tylko kwestia czasu.
Odbierz, Courtney!
Do ciebie, Cody!
Łap, panie Miśku!
No a potem to już wiadomo.
Ziom! Nic nie widzę!
Atomowo-wybuchowy ostry sos. Jedna kropla wypali dziurę w słońcu.
O, sorry, ziom.
Ma ktoś zapalniczkę? Już nie trzeba.
Ocie, Florek!
Potwór z bagien! A!
I właśnie tak powstaje dziura w karton gipsie! Taka prawda, to nieuniknione. Dobra, a jak niby te fajer... Nieuniknione!
Pewnie rzuciłbym do pluszaka.
A co, jeśli stałbym przy ścianie i ją ochronił?
<laughs> Wszyscy wiemy, jakby to się skończyło.
Lightning to, lightning tamto. Teraz znowu będę bohaterem.
Jestem Courtney i wszystkim muszę wszystko udowodnić. Ochronię tę ścianę przed Codym! Ja wcale tak nie mówię i tak nie robię.
Ja bym dokładnie tak powiedział i zrobił. Uuu, to chyba nici z naszej gry.
O, błagam! To przedszkole wybuchło już 98 razy, a my się boimy jednej dziury w karton gipsie? Już ci wyjaśniam, ale może lepiej pożycz skarpetkę od Cody'ego, zastąpi sole trzeźwiące.
Fu, nie! Jako prezydent zastopuję zmiany klimatu i zwiększę występowanie tęczy o 41%. Popatrzcie na moje nudne wykresy.
Ta kandydatka nie zapobiegła nawet powstaniu dziury w karton gipsie. Ale ja muszę zostać prezydentką! Całe swoje życie poświęciłam... Chwila, dlaczego ja się smucę? To się przecież nie wydarzyło!
Na pewno?
Tak, na pewno!
Jesteś skłonna dlatego zaryzykować swoją przyszłą prezydenturę?
A co jeśli przyznalibyśmy się szefowi i wyrazilibyśmy ogromną skruchę?
Trochę za późno na przeprosiny. Ta dziura zostaje w twojej kartotece!
A nie możemy ukryć tej dziury?
Tak! Ukryć! Zaprzeczyć wszystkiemu, tak zrobiłaby pani prezydent.
Buu! Cody jest geniuszem! Dziurę można ukryć na wiele sposobów.
Pewnie, wsadźmy ten pomysł do piekarnika i zobaczmy, czy nam się upiecze.
Co tu robi mój samochód?
Nie potrafię kłamać, kiedy osoba z autorytetem zadaje mi bezpośrednie pytanie. Za samochodem szefa ukryliśmy dziurę w karton gipsie.
A skąd ta dziura?
O rany! Zauważył tę dużo większą dziurę.
Następnie próbowaliśmy zakryć dziurę pięknym obrazem z plażą.
Świetnie, teraz nikt nie zauważy. Idealnie!
Niestety ten obraz byłby zbyt idealny.
Surfowanie z ziomalami!
Hej, czekajcie! Idę z wami! O.
Bardzo mi przykro z powodu tej dziury.
Z desperacji spróbowalibyśmy zakryć dziurę regałem z książkami. A wtedy przedszkolne szczury nauczyłyby się czytać.
Co? Czytające szczury?
A czy to coś złego?
Przestańcie mi przeszkadzać, to się dowiecie!
Jakim cudem szczury nauczyły się czytać i opanowały świat? Czy wygraliście w piłkę w środku?
Nieważne jak będziemy się starać, szef i tak się dowie?
A, tak, właśnie to udowodniłam.
Nic nie udowodniłaś!
Denerwujesz się, bo to nie ty udowodniłaś.
Ale to tylko mała dziura. Naprawdę szef by się złościł?
Naprawdę szef by się złościł? Pozwól, że ci odpowiem, Lightning.
Au.
Ukarałby nas na 100 różnych sposobów.
Wieczna odsiadka! Poranna katapulta! Deser za karę! Księżycowe więzienie! Wszyscy na zewnątrz!
Ale tu nie ma powietrza!
Trzeba było o tym pomyśleć, zanim zrobiliście dziurę w karton gipsie.
Wow, według przedszkolnego regulaminu to są podstawowe opcje kary.
Słuchajcie, a może sami naprawilibyśmy tę dziurę?
Tak!
<laughs> Sami naprawili? <laughs> Naprawdę myślicie?
Co w tym śmiesznego?
<laughs> Myślicie, że to łatwe naprawić karton gips?
Oczywiście, tak myślę. Z moimi umiejętnościami, mózgiem Cody'ego i Courtney uczestnictwem możemy wszystko.
Przepraszam, to ja jestem ta mądra.
Courtney! Ciii. No już mózgu myślimy.
Pozwól, że powiem ci, jak naprawić ścianę z karton gipsu, a potem ty powiesz mi, jak bardzo to proste. Będę musiała zagrać na kazoo, by przywołać kosmiczną kałamarnicę z planety Wenus. Kiedy się pojawi, to będzie głodna.
Jestem niewidzialny!
Jedynym sposobem, żeby nas nie zjadła, jest przekupienie jej kanapką z serem. Niedługo potem odezwie się jej nietolerancja laktozy i kosmiczna kałamarnica wypluje z siebie tonę mazistej brei. Potem będziemy musieli dokładnie przeczesać tę breję i znaleźć klucz i Cody'ego. Powiedziałam, będziemy musieli dokładnie przeczesać tę breję i znaleźć klucz. Ty też, Izzy. No, było aż tak źle? Potem otworzymy tym kluczem drzwi, jakiekolwiek drzwi. Te drzwi zmienią się w magiczny portal, do którego nas wessie. Wylądujemy na wyspie jako nastolatki.
Lightning jest przystojny.
Będziemy zmuszeni uczestniczyć w okropnym telewizyjnym programie rozrywkowym.
Już czas na totalną porażkę! Coś tam! Jesteście gotowi?
Cześć, jestem Cody.
Pierwszy zespół, który zanurkuje pośród rekinów i zdobędzie popiersie nietykalności, wygrywa.
Hej, jestem rekinem!
Miło cię poznać.
Słowo przestrogi. Bliski kontakt z rekinem nie jest zbyt przyjemny, ale nie zaszkodzi naszej oglądalności. <laughs>
Zdobędziemy popiersie nietykalności. Nie, nie, nie. Chwilę potem połknie nas wieloryb. Wtedy będziemy musieli użyć magicznego kurzego pióra, o którym zapomniałam wspomnieć wcześniej, ale ono jest serio do kupienia. I połaskoczemy podniebienie wieloryba. Wieloryb wtedy kichnie i wyrzuci nas przez nozdrza. Wylądujemy w sklepie z narzędziami i wymienimy popiersie na puszkę kleju gipsowego.
Proszę, jedna puszka kleju gipsowego, którą jeszcze raz mogliście kupić za $3 i pominąć cały ten cyrk.
Potem z klejem gipsowym i magiczną szpachelką, którą znaleźliśmy w wątrobie smoka. Nie pytajcie, wrócimy do przedszkola, by załatać dziurę. Tylko szkoda, że nie będziemy wiedzieli jak. A jedyną osobą, którą będziemy mogli spytać, będzie szef. I to jest najgorszy możliwy scenariusz. To co, Dalej chcecie pograć w piłkę w środku? Hej, już nie pada! Możemy wyjść na dwór!
Nie, dzięki!
Boję się.
Nie, nawet ja odpadam.
No chodźcie, co złego może się stać? No i masz ci los.
Przegapiliście nowy odcinek Totalnej Porażki Przedszkolaków? Możecie obejrzeć go jutro o 6:55 w Cartoon Network.